Siema.
Sam jesteś?
Jak wyniki? <laughs>
Wszystkie, no, wszystkie w wodzie.
Aha. To gra i buczy.
A co się dzieje?
Nie widać nic. Kurwa jeszcze.
Nie, co to jest? Ty, to jakieś glony chyba, co?
Albo sam łeb ciągnie tak, żeś zaciął.
Co to?
Ile tam złowił? Na ciekawostkę.
Nie wiem, co to jest, kurwa.
Makarena.
<laughs> Z Bahamów przypłynęło. Kurwa, jest, kurwa. Ale to pierwsze to było na pewno branie.
A, nagrywa kurwa, nie wiem.
Co? No, pochwal się, ile złowiłeś.
No.
<laughs> No.
Zero.
Co, już byłeś w samochodzie?
Ta, tam.
Cześć, witajcie, jesteśmy na Boleniach.
Ja się sobie wepchnęło do środka.
Zatoka, zobaczcie, jak to wygląda.
No właśnie.
Tam jeszcze kolega Rafał.
My idziemy tam, nie?
Mgła konkretna, fala.
No i tak nic nie złowi.
Także zbyt ciekawy nie jest, zero kontaktu. Ja niby jeden miałem jakiś kontakt. Niby. Ryba niewyholowana. Jeden strzał jakiś. Idziemy zobaczyć sobie dalej na plażę. No, będziemy rozganiać towarzystwo. <laughs>
No to tak wolno.
No, pojedli, popili, to
No idź, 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 rusz ta dupa.
A widać z nim.
taś, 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 taś.
Ty zobacz, jak tu nasrał się.
Ale nasarane tu naprawdę mają.
No.
Jakie kupy.
Tam gdzie srają łabędzie.
Tam ryba będzie. Nie znasz tego przysłowia?
Nie, tego nie słyszałem.
Nie słyszałeś? Ja, ty filmów nie oglądasz. I jak ty chcesz łowić ryby?
Zadowolony. Czekam, aż będą znowu po 5 zł. Albo bym sobie musiał nowe konto w banku założyć. I znowu 9 możliwości zaproszenia samego siebie.
A.
Można iść, ale trzeba tam dookoła aż.
I co, idziemy tam na ten?
No przejdziemy się.
Idziemy zobaczyć chyba, nie?
Chociaż wiesz, dla samego, żeby spojrzeć, jak to tam, wiesz.
Ja wiem.
Jo.
To zmieniamy miejscówę. Się nałowili, jo?
Jo. Ty ja się narzucałeś dzisiaj?
Ja się rzucał jak...
Rzucać, to trzeba wiedzieć kiedy.
<laughs> Dobrze, że nagrywam, widzisz?
Jo.
Myśl dnia jest, kuźwa.
Tam wiesz, rzucać tak po nic, to wiesz, to.
Ja to widzę tu jakby kurwa z wami pojeździł na te ryby częściej, to od tych mądrości to by trochę załapał.
No to tak, to wiesz, to znam.
O, chłopie. A ile powiedzeń byś chwycił. Dobra, zwijamy.
Co tam było, taczka? Jo, taczka.
Zwijamy się zobaczyć tam wtedy. A co, na sam koniec wtedy, tak?
Jo.
Jo. No słuchaj, to wejdziemy, zobaczymy, jak to w ogóle, wiesz.
Tam gdzie te dzieci wojny wtedy były, no?
Jo.
O.
Jakie dzieci wojny?
A tak jak żeśmy pływali tam.
Tam byli tam takie.
Fachowcy wracają bez ryby. <laughs>
Tam sorry, kłamałem, nie mam. Ale było, coś tam chyba tam trzasnęło, ale...
Ty zawsze oszukujesz. Chwal się, kuźwa, ile masz.
15 boleni. Tam w wodzie pływa. <laughs> Nie wyciągnąłem żadnego, bo nie chcę.
Bo nie chcę wyciągać. Nie, zwijamy się na inną miejscówę. Ja miałem dwa pobicia. No to były pobicia. Jedno z samego rana, teraz jeszcze jedno. No ale niestety tylko ugryzienie i zostawienie. Teraz idziemy zobaczyć na martwą Wisłę. Może jakiś okoń padnie. Kolega Rafał, ile? Trzy flądry?
Tak, jednego okonia.
Trzy flądry, jeden okoń.
30 takiego prawie.
O. Także widzimy się tam.
Drzewa jakie mokre.
No.
No i cały czas mgła, nie? To chyba było widać nawet.
No. Raz odpuściło i teraz...
Cały czas jest mgła. I to konkretna. Każdy mokry, deszcz nie pada, każdy mokry.
Mam.
O, obydwu równo.
<laughs>
Widzisz, jak się łowi? Resówka i chwytak, biorą, nie ma różnicy. To chyba miarowy będzie.
Nie, różnica ci powiem jest, tylko że wiesz, że...
No mój te.
Ja ci powiem, że jak ja na jesień, to...
Ha.
Zależy jak one chcą akurat, nie?
Na pewno trochę większego. O, na pewno trochę większego mam.
Tak?
Ja?
Ładnie chodzi. Wymiarowy. 20 ma, nie?
O, nie wiem nawet.
No, ma 20 na pewno. O, 25 lekko.
No ładny.
No.
O.
A ty daj od razu, chociaż.
I na tym płytkim całkiem.
Jo?
O.
No. A może mojego też zobaczy, co?
Daj tego cienkiego haka.
Ja się mówi w tamtym worku po aliach.
Pokaż go. Tu mam ten.
Aha.
O.
Jaki ładny, jaki jasny. Jakiś albinos.
No. Mój też był taki jaśniejszy.
Ty nie.
A rasówę?
O, zobacz.
No, zobaczymy, co to za okoń.
To wie, że ma 20.
<laughs>
Może dziś. A daleko czy blisko?
No, kawałek za bojką. 5 metrów.
Przed czy za?
No za, mówię kawałek za bojką.
A, no nie zrozumiałem.
No jest ładny.
No bo taki po 23-4 cm.
No.
O, ładnie.
O, no jest 25 może mieć. No, fajny.
Ach, wypływ wody.
Dobra, mów, ile tam masz ponałowionych ryb.
No, dużo.
Bo to trzeba podsumowanie zrobić.
Dużo złowione, ale nie będę nic mówić.
<laughs> Tyle nałowił, że nie chcę nam powiedzieć. Nie no, dzisiaj jest lipa.
Pokazać swoje zdobycze?
Mgła cały czas się utrzymuje, cały czas.
Pokazać im swoje zdobycze?
Która to jest? 13.
Co?
Co?
Pokazać im swoje zdobycze?
Oj kuźwa.
Nie widzieli płaszczek może.
No, kolega wziął sobie parę fląderek.
Nie widzieli płaszczek może.
Trzy flądry. No, jakiś tam okoń. Coś tam będzie do zjedzenia.
Na jedną patelnię starczy.
No.
No. <laughs>
No dobra, przyjedziemy tu jeszcze kiedy, Jac?
No może jutro.
Jutro albo pojutrze będziemy tu z powrotem, także może coś wreszcie jakiś boleń zechce, no bo dziś tragicznie jest.
Dzisiaj nie chciały.
Nie no w ogóle.
Nawet nie chodziły.
Nie.
I z pirsu,
Taki jeden też tam przyrzuciło, jedno, ale...
z plaży, tam jakieś tam dwa kontakty miałem, jakieś tam coś walnęło w to, albo odbiło.
No też nie wiadomo, bo nieraz to tam gdzieś tam się odbija od tego stoku i...
Nie, no to nie, to akurat było ten.
Ale tu ciągniesz pod wierchem, to raczej nie ma się czego odbić.
Nie, to jak tam zasuwasz tak, to raczej idzie pod samym tym i to było normalnie, było takie puszczenie, puszczenie, nie, ciach. No typowe nabolenie. Dobra, to co, do jutra albo do pojutrze.
Tak.
Dobra, trzymajcie się. Cześć, jesteśmy 2 dni później?
Co?
2 dni później jesteśmy.
Jo.
No się okaże, czy coś da, czy coś nie da. Koledzy już tutaj są. Na razie są na zero. Gdzieś tam. Także niezbyt optymistycznie. <laughs> No ale będziemy próbować. No co. Przyjechaliśmy, to będziemy próbować.
Siema.
Hi, hi.
Cześć. Co tam?
Patrz, jakie wędki. No to właśnie widzę.
Złoty kij nawet jest. Złoty kij za
Weź, nie, schowaj to.
Zło... Ja pitole.
2019 rok.
<laughs> Ja.
Wszystko git, nie? Ale na tamtą wędkę to ja nie mogę
Tak.
A co, zero wyjść tutaj?
patrzeć, nie?
Nic. Ty tam widziałeś, mówiłeś coś na początku, no? A ty...
No to przy tamtej stronę. No zobaczymy, może się coś tam jeszcze bujnie.
No. Ja wziąłem, bo chciałem flądry tam zobaczyć, ale też nie wypuściłem.
Może się ktoś za...
O, widziałeś, jest pierwsza ryba.
O Malina, to jest oszukane, wiesz, nie?
<laughs> Muszę mojego szybko ściągnąć. Jest pierwszy boleń. Pięknie.
To jest sześć, dokładnie.
Chodź, przyjacielu! Na co, na chwila?
Rafał!
<laughs> Kolegę wołają.
No muszę zmienić.
<laughs> Dobra, ja łowię dalej. Jedno pobicie miałem, ale niestety ryba nie złowiona. A i znów się zbiesił. O, w kotwica się zawiesiła.
Ma wodę i znów, kurczę, co tam jest z tym? Znów kotwica jest, nie ten teges. Jak ładnie poleci, to się kotwica zawiesi. Jak nie na jedną, to na drugą kotwicę. Taki urok fantomów. Ale tu blisko wziął. Jest, siedzi. Pierwszy bolek. <clears throat> Przez nim do brzegu, bo... Ale na płytkim wziął.
Ja?
No.
Ale co, też na tego? Jo.
Jo, no. Hunter.
Jakiś taki mały, nie? No złów, no spokojnie. <laughs> Przyjdzie czas, to się złowi.
To nie będzie widać teraz.
Ile może mieć?
Fotkę możesz walnąć.
Ty, aparat mam tam.
A, dobra. Dobra. Pierwszy bolaszek jest. Tak, przejadę. <laughs> No szybko, bo zaraz go wypuszczę.
Szybko. To gówno.
No tu tak z boku weź.
No właśnie, bo kurde pod słońce to wiesz.
Bo pod słońce jest ciulowo. <laughs> Jest.
No jest.
Dobra.
Dobra, jest git.
Puszczamy dziada. Ale poszedł, taki szybki.
Z 40 70 nie zrobisz?
Coś wiesz, są programy graficzne, nie? Dobra, wchodzimy trochę do wody. Nie mam pełnych spodniobutów, tylko woderki. Tak żeby jajek mi nie ochlapało. Będę cały mokry. <laughs> No i sru.
Jedno co tylko kiszki ma fajne to ta rączka jego.
Ile fabryka.
Ta kolka, uchwyt kolki.
I jedziemy z koksem. No ale teraz co? Masz tego, dajwę.
Jo.
Grze ręka rybą śmierdzi.
Dobra, schodzimy na pogawędkę z chłopakami. <laughs> Z chwilę trzeba odpocząć od ciężkiej pracy. Jest kolejna ryba.
To nie, no to jednak to.
I też tu blisko, nie?
Za co?
Hunter.
Co mówisz, że tu blisko wzięła?
No to bliżej.
No też mały, nie?
No ten nie. Ten nie jest już taki mały.
Nie?
Telefon.
No, większy od tamtego.
Jest, ładny jest.
Dużo większy. To już ładny ty.
Ten jest ładny już.
Ja tak z daleka nie widzę.
Muszę tu podejść.
Ten już jest ładny. A fantoma, jo?
Widzisz, mogłem wziąć ten podbierak.
Jo, ten jest większy.
O. Ładny, ładny.
No, uważaj. Jak to cicho.
No, a pierw go muszę chwycić, nie?
No, ten jo.
No już jest ładny, nie? Ale się tam nawbijało mu się. Ale jak on tu się poprzebija. No ty masz ten sprzęt grający?
Ja. To już podniosę daleko.
Dobra. Piękny bolas.
No, ten już jo.
Ładny jest. <laughs>
To ja ślina cieknie.
Ładna ryba.
Muszę przejść od tamtej strony.
Jeszcze nie wie, co się stało. Zarąbiście. Normalnie jest tak.
Dobra, zbieramy się na inną miejscówę. Brania boleni się wyzerowały. Nie no, już bardzo słabo biorą. I zwijamy się połowić troszkę okonia. Czy nam się uda? Mam jakieś czerwone robaczki. Spróbujemy. A nuż się uda. Dobra, zobaczymy się na nowej miejscówce. Dobra, jak włączysz kamerę, to nic, nie?
I trzeba było wyłączyć kamerę.
No, wyłączyłem kamerę i zaraz było branie i jest ryba.
No to aż się chce krewetkę zakładać.
No lepiej zraczek, zobacz.
Oj.
<laughs> Ojeny. Ojeny. Szału nie ma. Ale żeś go wydłubał
Całkiem fajny.
po godzinnej walce.
Chyba, o nie, może nie.
Fajny, no, fajny.
Się przez chwilę wydawało, ale...
<laughs> Fajny jest. No naprawdę jest fajny.
A ja żem go dzisiaj wymęczył.
<laughs> Także mamy po okoniu z tego miejsca.
No, jeszcze się coś tam poplątało. 30.
<laughs> Teraz 30, 50 teraz weźmie.
50.
Jad rzuca. <laughs> Ja no, pożegnamy się na dzisiaj. Także cała nasza wyprawa bolkowa, no taka trochę słaba.
A,
Ja nie, ty nie miałeś żadnego, ale jakieś pobicia jedynie miałeś dzisiaj, nie?
nie. Jedno pobicie.
Jedno?
Aha.
No ja tam miałem te...
Czy tam z rana jeszcze jedno? A, jakieś jedno, dwa pobicia.
No jakoś tak tam, no ale ogólnie jest jeszcze słabo. Tego bolenia jeszcze tak zbyt, zbyt dużo go tam nie ma. No tyle przejechaliśmy sobie tutaj, bo tam skończyły się brania, to na razie po jednym okoniu. Ale zaraz się zwijamy i tak, nie?
A i kilka skubnięć. No nie, no to nie.
Parę skubnięć, takie tam, takie sobie o. Po małym okonku i chyba bujamy się do domu, bo nie ma sensu już rzucanie.
Nie, już ja nawet nie chcę.
Dobra, wstawcie kciuka. <laughs> I co? No subujcie kanał i do następnej wyprawy. Mam nadzieję, że też na bolenie będzie wyprawa. A to się okaże. Na razie. Cześć.
Na razie, cześć.